Mamy dany układ dwóch równań. To jest pierwsze równanie, a tutaj drugie równanie. W każdym równaniu znajdują się dwie niewiadome. My musimy teraz sprawdzić, czy oba równania są spełnione jednocześnie dla takich dwóch liczb. Dla dwójki i minus trójki. Dwójka ma być x, minus trójka ma być y. To oznacza, że teraz do układu równań w miejsce x oraz y podstawimy obie liczby. No to próbujemy. W pierwszym działaniu otrzymamy kolejno dziesięć dodać sześć. To się równa szesnaście. W drugim działaniu otrzymamy czternaście dodać trzy. To się równa siedemnaście. I teraz porównajmy otrzymane wyniki z wynikami, które zapisano w układach równań, w układzie równań. Tutaj mamy szesnaście i ta liczba wyszła nam też w tym miejscu. Tutaj mamy siedemnaście, tutaj również otrzymaliśmy liczbę siedemnaście. To będzie oznaczało, że liczby dwa oraz minus trzy są rozwiązaniami tego układu równań, czyli powiemy, że obie liczby spełniają ten układ. W zadaniu mamy jeszcze do rozwiązania pięć innych przykładów, więc jest na czym potrenować. Zachęcam do zajrzenia do następnych odcinków.